Iskra, prowadzący formację biało-czerwonych Iskier, to ich lider, kapitan pilot Maciej Kopiel. A otwierają powietrzną paradę dzięki swym smugaczom, kreślą nad naszymi głowami naszą najdroższą, biało-czerwoną narodową flagę. Wielozadaniowy śmigłowiec zaprojektowany przez radzieckie biuro konstrukcyjne Michaiła Mila, a seryjnie produkowane jedynie przez polskie zakłady WSK Świdnik. Mi-2 był bowiem jedynym, proszę Państwa, śmigłowcem konstrukcji radzieckiej nigdy nie produkowanym w tym kraju. Jego produkcję rozpoczęto w 1965 roku. Przez 20 lat wyprodukowano blisko 5,5 tysiąca maszyn w wielu wersjach specjalistycznych. Pomimo że śmigłowiec ten został pierwotnie zaprojektowany, służą w 56. bazie lotniczej w Inowrocławiu. A nad nami już kolejne śmigłowce. To PZLW-3 Sokół. Sokoły to wielozadaniowe śmigłowce konstrukcji i produkcji polskiej, także ze Świdnika. Wersja Głuszec to efekt modernizacji śmigłowców W-3WA do standardu śmigłowców wsparcia bojowego. W obecnej chwili jest on, ten śmigłowiec, swego rodzaju koniem roboczym pilot Grzegorz Suski, a śmigłowce reprezentują 25. Brygadę Kawalerii Powietrznej z Tomaszowa Mazowieckiego. I już na podejściu są kolejne wiropłaty. To znane chyba nam wszystkim doskonale Mi-8. Wielozadaniowe średnie śmigłowce transportowe, które posiadają również pewne możliwości bojowe. Począwszy od 1981 roku w nowych maszynach zaczęto montować silniki TW-3 o większej mocy od Piotr Kozłowski, a stacjonuje ona w ósmej bazie lotnictwa transportowego w Krakowie. Mi-8 z Krakowa w centralnej części lotniska. A te, które widzimy już z lewej naszej strony na podejściu, tych z kolei śmigłowców nie da się 8 żołnierzy w części transportowej. Ma pięciopłatowy wirnik główny i trójpłatowe śmigło ogonowe. Charakterystyczne dla jego sylwetki są niewielkie skrzydła pomocnicze, pod które podwiesza się uzbrojenie. Jest to śmigłowiec o specyficznej konstrukcji. Może być wykorzystywany jako maszyna szturmowa, transportowa, a także, jeśli zajdzie taka potrzeba, sanitarna. Ciekawostką jest posiadanie komory bombowej. To niezwykle groźne śmigłowce na polu walki. Kolejnymi uczestnikami dla ratownictwa i rozpoznania morskiego z radarem poszukiwawczym pod kadłubem i radarem meteorologicznym. W ramach tego typu jest też wersja transportowo-desantowa, dostosowana do zrzutu ładunku w locie przez tylne drzwi ładowni. Jedną z większych zalet tych samolotów jest bardzo krótki rozbieg przy starcie oraz dobieg.
A na podejściu są już rozmielania i zakłócania systemów naprowadzania rakiet przeciwlotniczych. Polskie kasy wykonywały już loty nad całą Europą, a także nad Azją i Afryką, doskonale spisując się w roli samolotu transportowego. Części do nich są także produkowane w zakładach PZL Okęcie w Warszawie. Tam też znajduje się Polskie Centrum Serwisowe tych samolotów. Te na co dzień należą do 8. Bazy Lotniczej w Krakowie. A już nad nami głównym jego przeznaczeniem jest transport towarów, osób, a także rannych na średnich odległościach, co przy zdolności lądowania na nieutwardzonych pasach startowych czyni z niego bardzo uniwersalną maszynę. Herkules pochodzi z 33. Bazy Lotnictwa Taktycznego w Powidzu, a kasy, tak jak i poprzednie, z 8. Bazy Lotniczej z Krakowa. Te samoloty, które są przed nami, są także bardzo wymagające pilotażowo, ale opanowanie ich gwarantuje absolutny sukces na polu walki. Formację prowadzi Su-22, pilotowany przez pół wysokomanewrowa, służące do zwalczania celów powietrznych. Formacją tych samolotów pochodzących z dwóch baz, 21 produkowane przez amerykańską wytwórnię General Dynamics. F-16 to maszyny czwartej generacji. Samolotami F-16 z biało-czerwonymi szachownicami dowodzi dziś pułkownik pilot Rafał Zadęcki, a otwierającą kolejny dzień tegorocznego Air Show zamyka formacja samolotów PZL-130 Orlik. Samolot prowadzący pilotuje lider Orlik Tymu, kapitan pilot Dariusz Stachurski. Oni są u siebie, tu w Radomiu. Należą do 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego, a Orlik, doskonale Państwo to wiecie, to szkolno-treningowy samolot śmigłowy. Dodam jeszcze, proszę Państwa, że powstała już jego najnowsza wersja, która, miejmy nadzieję,